Witaj, drogi serze światła. Zaraz doświadczysz czegoś naprawdę wyjątkowego. W ogromnym wszechświecie, gdzie każda gwiazda świeci swoją unikalną historią, jest specjalna wiadomość, która rozbrzmiewa tej nocy. Ktoś w ciszy walczy z zazdrością, widząc blask, który emanuje z ciebie. Ta osoba, która przez długi czas pozostawała ukryta, teraz odczuwa siłę twojej miłości, zbliżając się do ciebie. Zastanawiałeś się kiedyś nad siłą, którą to ma. Z każdym myślą, którą kieruje ku tobie, wzmacnia się niewidzialne połączenie. A twoi aniołowie stróże są tutaj, by cię poprowadzić w tej podróży. Nie zapomnij zostawić polubienia, subskrybować kanał i włączyć dzwoneczka, aby nasza wiadomość dotarła do większej liczby osób, rozsiewając błogosławieństwa i pokój dla wszystkich. Wyobraź sobie, że podczas snu ta dusza marzy o chwili, w której w końcu zdecyduje się otworzyć. Jak będzie wyglądać to spotkanie? Co poczujesz, gdy spojrzenia się spotkają? Anioły mówią ci, przygotuj się. Miłość zbliża się, a znaki są wszędzie wokół ciebie. Czy potrafisz je dostrzec? Każdy mały gest, każde spojrzenie dłużej, wszystko to jest częścią wielkiego boskiego planu. Emocje, które czujesz, to echa tego połączenia. A pamiętaj, ta podróż nie dotyczy tylko drugiej osoby, ale także ciebie. Otwierając się na miłość, pozwalasz jej wejść i przemienić twoje życie. Anioły szepczą, że prawdziwa miłość nadchodzi, a kiedy przyjdzie, będzie błogosławieństwem, które zmieni wszystko. Bądź czujny, bo magia już się dzieje. Jeśli chodzi o miłość, często spotykamy się z ideą, że istnieją niewidzialne więzi łączące dwie dusze. Według wiadomości aniołów te więzi są predestynowane i mogą być głębsze, niż się spodziewamy. To tak, jakby każde przeżycie, każde spojrzenie, które wymieniliśmy, zszywało emocjonalną tkaninę, która, choć niewidoczna, już się manifestuje. Prawdziwa miłość nie czeka na idealny moment. Zaczyna się formować w codziennych interakcjach, w drobnych uprzedzeniach i w dzieleniu się uczuciami. To fascynujące, że przeznaczenie odgrywa tak dużą rolę w naszym życiu. Emocjonalne połączenia nie pojawiają się przypadkowo.
Kształtują je doświadczenia, które przygotowały nas do przyjęcia i dzielenia się miłością. Każdy podjęty krok, każda decyzja przybliża nas do osoby, która jest nam przeznaczona. Dlatego ważne jest, aby być otwartym na te możliwości, pozwalając wszechświatowi poprowadzić nas w kierunku tego, co naprawdę nam odpowiada. Często łapiemy się na tym, że szukamy miłości w miejscach i chwilach, które wydają się konwencjonalne, zapominając, że najlepsze połączenia mogą pojawić się w najbardziej niespodziewanych okolicznościach. Te niespodzianki są częścią boskiego planu, który odzwierciedla ideę, że prawdziwa miłość może czekać na nas, nawet jeśli jeszcze jej nie rozpoznajemy. Dlatego otwórz serce i przygotuj się, by dostrzec te połączenia, ponieważ mogą się one objawić w sposób, którego nigdy byś się nie spodziewał. Piękno przeznaczenia polega na jego zdolności do łączenia dusz, które w inny sposób nigdy by się nie spotkały. Każda osoba, która przekracza naszą drogę, ma swoje znaczenie. A to jest szczególnie prawdziwe w miłosnych relacjach. Zrozumienie, że każde spotkanie ma swoje znaczenie, pomaga nam bardziej doceniać osoby wokół nas, tworząc atmosferę miłości i akceptacji. Ważne jest, aby pamiętać, że miłość jest procesem, a każdy krok na tej drodze jest częścią wielkiego planu. Na koniec, pielęgnowanie zaufania do procesu przeznaczenia może być wyzwalające. Wierząc, że istnieje niewidzialna więź, która łączy nas z naszą drugą połówką, możemy żyć z większą lekkością i nadzieją. To przekonanie przynosi nie tylko poczucie komfortu, ale także pomaga nam pozostać otwartymi na nowe doświadczenia i dostrzegać wielkość miłości, która nadchodzi, nawet jeśli jeszcze jest poza naszym zasięgiem. Sygnały i synchroniczności są jak małe przypomnienia wszechświata, które wskazują, że jesteśmy na właściwej drodze. Często te momenty pojawiają się w postaci zbiegów okoliczności, które sprawiają, że się uśmiechamy i zastanawiamy. Kiedy napotykasz powtarzający się numer, piosenkę, która odtwarza się w kluczowym momencie, lub nawet niespodziewane spotkanie, te doświadczenia mogą być uznane za wiadomości od aniołów. Zachęcają nas do zwracania uwagi na te subtelności, ponieważ są one wskazówkami, które mogą pomóc nam rozpoznać miłość, która nadchodzi. Aby dostrzegać sygnały, potrzebna jest pewna otwartość i wrażliwość. Kiedy pozwalamy sobie na spowolnienie i obserwowanie świata wokół nas, zaczynamy dostrzegać wiadomości, które są nam przekazywane. Prosta rozmowa może przerodzić się w wyraźny sygnał, że wkrótce spotkasz kogoś wyjątkowego. To w stanie pełnej uwagi potrafimy zrozumieć synchroniczności, które wszechświat nam oferuje, pomagając nam otworzyć serce na nowe miłosne możliwości. Dodatkowo, praktyka dostrzegania tych sygnałów może przybliżyć nas do osoby, którą pragniemy poznać. Uznając i doceniając znaczące momenty, niejako tworzymy przestrzeń, w której miłość może wejść w nasze życie. To głębsze połączenie jest kluczowe, ponieważ im bardziej jesteśmy świadomi sygnałów, tym bardziej jesteśmy gotowi, by działać na ich podstawie i rzucić się w nowe, miłosne doświadczenia. Sygnały i synchroniczności przypominają nam także, że nie jesteśmy sami na naszej drodze. Aniołowie i wszechświat są zawsze przy nas, prowadząc nas i wspierając. Ta świadomość może dawać ogromny komfort, szczególnie w momentach niepewności. Kiedy czujemy, że wszechświat sprzyja nam, możemy pozwolić sobie na większą wrażliwość i otwartość na miłość, tworząc w ten sposób okazję do głębokich i znaczących relacji. Na koniec warto pamiętać, że każdy sygnał to okazja do wzrostu i nauki. Miłość może pojawić się w najbardziej niespodziewany sposób, a dostrzeganie synchroniczności przygotowuje nas na wykorzystanie tych szans. Kiedy nawiązujemy tę więź z wszechświatem, stajemy się bardziej zdolni do rozpoznania prawdziwej miłości, kiedy ta w końcu się pojawi, zmieniając nasze życie w sposób, którego nigdy nie przewidzieliśmy. Zanim znajdziemy prawdziwą miłość, często jesteśmy zapraszani do przejścia przez proces transformacji osobistej. Ta podróż samopoznania i rozwoju jest kluczowa, ponieważ przygotowuje nas na przyjęcie miłości w jej najczystszej formie. Anioły podkreślają, że każde doświadczenie, czy to pozytywne, czy negatywne, kształtuje nas i wzmacnia, czyniąc nas bardziej gotowymi do głębokiego połączenia z inną osobą. Ta transformacja nie jest tylko pożądana, ale niezbędna, abyśmy mogli dzielić się szczerą i trwałą miłością. Przyjmując rozwój osobisty, zaczynamy lepiej rozumieć nasze potrzeby, pragnienia i granice. Ta klarowność pozwala nam wchodzić w relacje w sposób bardziej świadomy, unikając powtarzających się schematów, które mogły prowadzić do rozczarowań w przeszłości. Kiedy znamy siebie, jesteśmy w stanie nawiązywać zdrowsze i bardziej znaczące połączenia. Miłość, która się rodzi z tego zrozumienia, jest bez wątpienia silniejsza i bardziej odporna.
Warto podkreślić, że transformacja osobista nie zawsze jest łatwym procesem. Często jesteśmy wyzwani do skonfrontowania się z naszymi niepewnościami i lękami. Jednak to właśnie przez te trudności odkrywamy siłę do wzrostu. Anioły są z nami w tym procesie, oferując wsparcie i zachętę. Każdy krok, który stawiamy na drodze do samopoznania, przybliża nas do miłości, którą zasługujemy, czyniąc nas bardziej przygotowanymi na wyzwania, które mogą pojawić się w związku. Co więcej, prawdziwa miłość nie polega tylko na znalezieniu kogoś. Chodzi również o stawanie się najlepszą wersją siebie. Kiedy angażujemy się w nasz własny rozwój, przyciągamy osoby, które są w zgodzie z tą drogą. Miłość rozkwita, gdy dwie dusze, które rozwinęły się indywidualnie, spotykają się, tworząc silne i autentyczne połączenie. Ta relacja nie tylko wzbogaca nasze życie, ale także inspiruje nas do dalszego rozwoju. Na koniec, doceniając transformację i rozwój osobisty, przygotowujemy się na miłość, która przekracza czas i trudności. Miłość, która rodzi się z tej podróży, jest intensywna i trwała, zdolna przetrwać wzloty i upadki życia. Kiedy stajemy się świadomi mocy transformacji, otwieramy drzwi do prawdziwej miłości, która nie tylko nas dopełnia, ale także popycha do bycia lepszymi każdego dnia. Zostaw komentarz, podziel się swoimi oczekiwaniami i poczuj wibrację tej miłości, która nadchodzi. Nie zapomnij zostawić polubienia, subskrybować kanał i włączyć dzwoneczka, aby nasza wiadomość dotarła do większej liczby osób, rozsiewając błogosławieństwa i pokój dla wszystkich. Niech pokój i nadzieja zawsze będą w Twoim sercu. Amen.